Środkowanie Triguerosa i tutaj od razu włączył się Pino, wyszedł Pino, uderzenie, no nie. A teraz sprawy mają się dużo gorzej. Nicolas Jackson, Jackson, Jackson. Błąd Mojiki, popatrzmy, jest dograna piłka do Isaka, strzał, ale nie cel. Widać to było też wyraźnie w pierwszym meczu obu drużyn Walencji. Jackson, Jackson, Bednar. Trigueros. Jest z lewej strony Mojica, trzeba tam wracać. Mojica mocno, Morales! Rzucił piłkę Skóraś.
Skórasia.
Isak, Isak! Blok. Powalczy jeszcze Skóraś. Ósme miejsce. Jeremi Pino, ależ tam mu strącił piłkę Coquelin! Gospodarze Isak, Isak, Marchwiński! Gol! Marchwiński najpierw, a skończył to Velde! Nogi Jeremiego, teraz De La Fuente, rozpędzony Pino, Jeremi Pino, Bednarek pod...
W podstawowym składzie Filip Marchwiński. Uwaga, teraz Isak w pole karne, Velde i dwa, dwa do zera. Fantastyczna akcja. Isak, Velde i Skóraś. Michał Skóraś.
Kapitalne przyjęcie kierunkowe Coquelina, będzie niebezpiecznie, Pino spudłował.
Bardzo dobra sytuacja Isaka.
Isak, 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 Isak dograł i gol! To jest koniec! To jest koniec jeszcze raz! Skóraś przyjął, potknął się, jeszcze ma piłkę. Co on teraz zrobi? Kwe... Kweskiri uderzenie. Femenía, Jeremi Pino, Jeremi Pino! Dobrze, że w ten sposób obiegł Lechitę, żeby zabrać mu piłkę. Tego się nie spodziewał. A i teraz Szymczyk. Bardzo dokładnie zagrał w pole karne. Jest strzał, ale Bednarek...